Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmiku pokażę Wam, jak składam krzesło. Jest to krzesło dębowe z IKEA i będzie używane w kuchni i w salonie. W tym krześle spodobało mi się to, że materiał siedziska można ściągnąć i wyprać. W późniejszej części filmu zobaczycie, jak łatwo to zrobić. Na samym początku przykręcam 4 złączki, takie kątowniki, za pomocą których będzie przykręcane siedzisko. Do skręcenia takich mebli dobrze jest mieć wkrętarkę z możliwością ustawienia momentu dokręcania. Chodzi o to, żeby dobrze przykręcić te śruby, ale żeby ich nie przekręcić. Jeżeli przekręcicie śrubę, no to ona potem nie będzie trzymać. Następnym krokiem będzie przygotowanie wkładek i śrub, które później posłużą do skręcenia całości krzesła. Wkładkę wsuwamy w otwór w przedniej i tylnej części krzesła. Ma ona miejsce na śrubokręt i za pomocą śrubokrętu możemy ustawić ją w pionie, tak żeby można było wkręcić śrubę od góry. Ja wkręcam około 2-3 obroty śruby. Do przedniej części krzesła, czyli tam gdzie są tylko dwie nóżki, wkręcamy dłuższe śruby. Do tylnej części krzesła, tam gdzie są dwie nogi i oparcie, wkręcamy krótsze śruby. Jako że ja robię wszystko po swojemu, no to do złożenia tego krzesła użyję też kleju. No i tutaj troszkę się obawiam, bo to drewno jest lakierowane i nie wiadomo, czy ten klej w ogóle złapie do tego drewna, dlatego ja to zastosowałem, a wy musicie stosować się do instrukcji, która jest dostarczona razem z krzesłem. Tak jak zobaczycie w filmie, no to tego kleju nałożyłem dość obficie i później musiałem nadmiar ściągać papierowymi ręcznikami. Gdybym składał, nie wiem, 16, 18 krzesło, to pewnie tego kleju już bym nakładał idealnie, że wypływałaby minimalna ilość. Otwory montażowe w bokach krzesła mają iść do środka, tak żeby ich z zewnątrz nie było widać. Warto jest złożyć sobie na sucho pierwsze krzesło, tak żeby po prostu upewnić się, gdzie który bok ma iść i jak to mniej więcej będzie wyglądało. Dolny kołek w przedniej części krzesła ma mniejszą średnicę, więc nie da się tego inaczej złożyć, ale warto zobaczyć, jak to przed skręceniem ma wyglądać. Ja postanowiłem te krzesła skręcić na kleju, więc nałożyłem klej i po kolei wkładałem boki krzesła. Po włożeniu jednego boku wkładałem taką specjalną podkładkę i dokręcałem imbusem, tak żeby to krzesło mniej więcej się trzymało. Nie dociągałem na siłę. Tak samo zamontowałem drugi bok i przystąpiłem do montażu przedniej części krzesła. Imbus z jednej strony posiada kulkę, dlatego można pod kątem wstępnie przykręcić te śruby. Po wstępnym przykręceniu śrub ustawiam krzesło na równej powierzchni. Chodzi o to, żeby każda noga była równo ustawiona. Chodzi o to, że skręcam to krzesło na kleju, dlatego dobrze by było, żeby przed zastygnięciem kleju to krzesło ustawić tak, żeby wszystkie nogi dotykały ziemi, żeby to krzesło się nie kolebało. Jak już krzesło mam mniej więcej ustawione, no to dokręcam już mocniej każdą śrubę, która mocuje to krzesło.
Napiszcie w komentarzu, z jaką siłą wy dokręcacie to krzesło. Ja staram się zrobić to dość mocno. Jeżeli nie użyjecie kleju, no to w każdym momencie, gdyby to krzesło zaczęło się luzować, możecie dokręcić tą śrubę. Ja użyłem kleju, dlatego muszę dokręcić tą śrubę od razu z odpowiednim momentem. Muszę zebrać nadmiar kleju. Czy mocno taki klej zwiększy wytrzymałość takiego krzesła, no to przekonam się podczas użytkowania. Sprawdziłem jeszcze raz, czy to krzesło nie zwichrowało się podczas dokręcania tych śrub. Jeżeli jest wszystko ok, no to zostawiam takie krzesło na jeden dzień do wyschnięcia kleju. Następnego dnia przykręcam siedziska. Jeżeli będziecie skręcać sobie te krzesła bez kleju, no to od razu przykręcacie siedziska i możecie używać krzesła. Kupowałem te krzesła przez internet i tam był wybór różnego koloru siedzisk. Wybraliśmy kolor niebieski. Oryginalnie razem z krzesłem siedzisko ma kolor szary. Poszewka na siedzisku w kolorze niebieskim przychodzi osobno. Dlatego mamy dwie poszewki. Jak jedna się zbrudzi, no to możemy od razu przełożyć drugą i tą pierwszą wyprać, która będzie czekać na następną wymianę. Poszewka jest mocowana na gumce, dlatego można bardzo łatwo ją ściągnąć, bardzo łatwo założyć. Tak jak tutaj widzicie, ściągnięcie i założenie poszewki było bardzo proste. Żeby łatwo przykręcić to siedzisko do krzesła, no to kładłem siedzisko na stole, kładłem ramę krzesła na siedzisku, przykręcałem 4 śruby i krzesło jest gotowe do użytku. Żeby zmniejszyć rysowanie paneli podłogowych, na każdą nogę krzesła przykleiłem filc. Chodzi o to, żeby to krzesło podczas przesuwania nie rysowało paneli. Jeżeli macie sprawdzony jakiś porządny klej, który by kleił takie meble, no to proszę napiszcie w komentarzu, czym najlepiej jest takie meble dębowe kleić. To tyle w tym filmiku. Zapraszam na inne moje filmy i do zasubskrybowania mojego kanału. Cześć!